Jeżeli zostawisz subskrypcję z dzwoneczkiem w ciągu najbliższych dziesięciu sekund, to jutro zamiast wody z kranu wylecą ci pieniądze. Naprawdę. Siema, z tej strony Weziv. Przed filmem chciałem wam powiedzieć, że odnowiłem sklep z grafikami. A więc dzisiaj awatar kosztuje cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, miniaturka cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a baner czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale wprowadziłem dla was coś takiego jak zestawy. Pierwszy zestaw to starter. Kosztuje on czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć i zawiera baner oraz awatar. Następny zestaw to Starter Plus. Jest to ulepszony starter. Zawiera on baner, awatar oraz dwie miniaturki. Całość kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ostatni najbardziej opłacalny zestaw to Premium. Zawiera on baner, awatar i pięć miniaturek. Kosztuje on trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Wszystkie grafiki możecie zakupić poprzez Discorda, którego macie podanego w opisie. Dostępne płatności na ten moment to PaySafeCard, przelew oraz S M S-y, z tym, że niestety S M S-em będziecie musieli zapłacić dwa razy więcej, ponieważ strona, przez którą wypłacam pieniądze, pobiera aż pięćdziesiąt procent prowizji. Ja już nie przeszkadzam i zapraszam do obejrzenia filmu. Siema, z tej strony Weziv, że tak przed chwilą chciałem was zachęcić do zostawienia oczywiście łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem, no i wpadnięcia na mojego Instagrama Wezivty. A dlaczego tam możecie wpadnąć? Ponieważ tam odpisuję na dosłownie każdą wiadomość, prośbę, czy jakiekolwiek pytanie, po prostu na wszystko, co tam napiszecie, ja wam odpiszę. Nawet jak napiszecie, nie wiem, siema albo cześć, to ja wam na to odpiszę, więc po prostu piszcie na Instagramie, jeśli macie jakąś sprawę. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Wpadnijcie oczywiście na mój drugi kanał, ponieważ wbijamy tam sześćset subskrypcji, więc właśnie wpadajcie na mój drugi kanał. No i uwaga, chciałbym wam podziękować za dziesięć tysięcy subskrypcji na tym kanale. Było to zawsze moim marzeniem, no i właśnie dziękuję za te dziesięć tysięcy subskrypcji, ale nie zatrzymujmy się i teraz uwaga, każdy schodzi pod film i tam klika w ten czerwony guziczek oraz zaznacza dzwoneczek. Zobaczmy, ile nas jest, także każdy subskrybuje ten kanał wraz z dzwoneczkiem. No i co? Tutaj macie ostatnie pięć osób, które właśnie zasubskrybowało ten kanał, no i dołączyło do lepszych piętnastu procent osób, które subskrybują ten kanał. Ja oczywiście pozdrawiam te osoby, no i jeśli chcesz tutaj dołączyć, no to jedyne co musisz zrobić, to zasubskrybować ten kanał wraz z dzwoneczkiem oraz oczywiście mieć suby na publicznych, ponieważ no inaczej po prostu nie mogę tego sprawdzić, kto mnie zasubskrybował. Więc po prostu musisz mieć koniecznie subskrypcję na publicznych, jeśli chcesz się tutaj pojawić. A jeśli chcesz, żebym ci przypiął serduszko, ponieważ tak, jeśli napiszesz komentarz, w którym będzie napisane szynka, to ja ci przypnę serduszko, także każdy komentarz o treści szynka dostanie serduszko. Możecie też również coś tam napisać w komentarzu i po prostu dopisać szynka, ja wam również przypnę serduszko, także no wystarczy, że wasz komentarz będzie zawierał słowo szynka, a ja wam przypinam serduszko, także zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, wpadnijcie na mojego Instagrama Weziv, na mojego oczywiście Discorda, ponieważ no niestety na razie się wszystko przeciąga, jednak planuję tak do, dociągnąć po prostu do wystawienia ocen Po prostu na razie będę miał raczej zamrożone te wszystkie moje projekty, o których mówiłem, ale potem po prostu wszystko powystartuję i naprawdę się wezmę za, tylko w stu procentach za YouTube'a, ponieważ no niestety na razie mam lekcje i tak dalej, także na to poświęcam też dużo czasu, to będę mógł w stu procentach się wziąć za YouTube'a. Także co, no zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, wpadnijcie na mojego Instagrama, Weziv, na mojego Discorda, no i oczywiście na mój drugi kanał, a my już przechodzimy do filmu. A więc generalnie teraz przedstawię wam teorię ciekawą, która będzie nam pokazywała to, że możliwe, że powróci nam siódemka, czyli r-, również przybysz do Fortnite'a. I generalnie skąd takie coś mogłem wywnioskować? A więc jest na wyspie parę elementów właśnie, gdzie wskazują one liczbę siedem. A pierwszy taki element to jest oczywiście plaża, na których jest, uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć oraz oczywiście siedem łódek. Dokładnie tak, na tej plaży się znajduje, znajduje się siedem łódek. No i można pomyśleć, no siedem łódek to nic takiego, no po prostu może jakiś pracownik z Epic Games lubi liczbę siedem i dlatego tam tą siedem łodzi. No nie wiem, no totalny przypadek, nie wiem, o czym mówisz. No i większość osób pewnie by tak mogła pomyśleć. Jednak jest coś, co pokazuje, że to nie jest przypadek, że właśnie akurat siedem łodzi znajduje się na tej wyspie. Ponieważ no siedem łodzi jest trochę podejrzane, no ale możliwe, że to jest przypadek. Jedna jest co prawda postawiona, ale to dalej nadal jest łódź. No i generalnie pewnie większość z was powie, że po prostu to jest przypadek czysty, tak jak powiedziałem. Jednak uwaga, w-, jest drugie miejsce w Fortnite, gdzie na plaży widzimy aż, uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no i kto by się tego spodziewał, siódme auto. Dokładnie tak, siedem aut jest na plaży. No i tutaj już mamy dwie rzeczy na mapie, które wskazują nam liczbę siedem. Czy ma to jakikolwiek związek z przybyszem właśnie? Generalnie odpowiedź na to pytanie zna tylko Epic Games. Możliwe, że jest to jakaś historia, jednak no poznamy pewnie ją dopiero w sezonie trzynastym, czyli oczywiście w sezonie trzecim rozdziału drugiego. Śmiałkowie prawdopodobnie przypłynęli na wyspę, no a potem zaopatrzyli się w samochody, jednak no nie wiadomo, co się stało, że one leżą tak na plaży. Generalnie no nie wiadomo, co się dzieje, ale generalnie te dwa miejsca na mapie wskazują na siódemkę. Właściwie krążą plotki, że właśnie żeby gracze zauważyli takie szczegóły, to Epic Games ich w jakikolwiek sposób nakierowuje. I generalnie możliwe, że właśnie cała akcja na przykład z wyciekiem trzynastego sezonu jest zaplanowana. No i generalnie to jest tylko teoria i odpowiedź na to zna samo Epic, jednak po prostu przedstawiam wam takie coś, ponieważ właśnie wiele graczy się domyśla o to, że po prostu Epic Games wszystko planuje, no i tak naprawdę wszystkie wycieki, które widzimy, nie są po prostu przypadkowe i to, że jakiś tajemniczy właśnie leaker odezwał się do jednego z youtuberów i powiedział praktycznie cały kolejny sezon, to możliwe, że jest zaplanowana akcja marketingowa Epic Games. Jednak, jak powiedziałem, tylko Epic zna odpowiedź na to pytanie.
Ale czekaj, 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 czy nie zasubskrybowałeś tego kanału wraz z dzwoneczkiem? No słuchaj, za coś takiego możesz dostać mandat, także ja ci dam dziesięć sekund na to, żebyś właśnie mógł po prostu zasubskrybować ten kanał wraz z dzwoneczkiem dla twojego dobra. Także dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa oraz oczywiście jeden. No i gratuluję, widzę, że zasubskrybowałeś ten kanał, no to jeszcze zostaw łapkę w górę, ponieważ po prostu niestety kolejny news ci się nie odpali. To co, ja ci dam szybkie pięć sekund, a ty po prostu zostawisz łapkę w górę, także pięć, cztery, trzy, dwa oraz oczywiście jeden. Dobra, no to w takim razie możemy przechodzić już do kolejnego newsa. Dobra, a więc generalnie pewnie większość z was wie, co to jest dogrywka w Fortnite. Jeśli ktoś nie wie, dogrywka to są po prostu takie wyzwania, które wykonujemy i po prostu za nie dostajemy rozmaite nagrody, między innymi style do skinów, które często się różnią prawie w stu procentach od oryginalnego skinu, przez co po prostu dostajemy tak jakby osobny skin. Na pewno dostajemy właśnie w dogrywce takie wyzwania expa, dostajemy również tam takie mniejsze rzeczy typu jakieś kilofy, plecaki i tak dalej. No i generalnie właśnie takie dogrywki wchodzą praktycznie co sezon. No i właśnie w tym sezonie nie mamy na razie w plikach gry tej dogrywki, jednak moim zdaniem na, na jakieś dziewięćdziesiąt do osiemdziesiąt procent taka dogrywka się właśnie pojawi i jest po prostu w zaszyfrowanych plikach. Jednak na razie, no po prostu, wiecie, no nie jest to potwierdzone na sto procent, ale generalnie na pewno się pojawi według mnie, w sensie no tak na pewno, no tak na osiemdziesiąt procent się pojawi, ponieważ po prostu bardzo dużo osób <laughs> chce to. No i po prostu bardzo dużo osób pragnie właśnie tych wyzwań dogrywki, przez, przez co właśnie powstają koncepty do właśnie skinów różn-, do różnych wyzwań dogrywki. A więc generalnie pierwszy skin, który prawdopodobnie będziemy mogli otrzymać właśnie w dogrywce, jest to no niestety na razie tylko koncept, jednak jest to właśnie oto taka Skye. No i generalnie myślę, że właśnie coś na wzór tego po prostu zostanie dodane do Fortnite'a, ponieważ no jest to naprawdę bardzo dobry koncept, no i myślę, że Epic Games mogłoby coś takiego dodać albo troszeczkę pozmieniać, żeby no właśnie, wiecie, prawnie wszystko było dobrze załatwione, no ale po prostu mniej więcej coś takiego bym, myślę, żeby mogło się pojawić w Fortnite. No i dajcie znać, czy chcielibyście taką Skyę, ponieważ moim zdaniem jest lepsza od tej oryginalnej, co otrzymujemy w karnecie, jak w sumie większość konceptów, które wam dzisiaj przedstawię, ponieważ po prostu one są naprawdę bardzo ładne. No i przedstawiam wam takie, które rzeczywiście mają realną szansę na to, że po prostu się właśnie pojawią w Fortnite i nie jest to jakiś koncept nie wiadomo jaki, po prostu on ma realną szansę na pojawienie się w Fortnite. I kolejny ko- koncept jest to właśnie taki oto miauśniak. No i generalnie takim oto małym miauśniakiem moglibyśmy sobie pograć. Właśnie ma on tutaj kask na sobie. No i generalnie nie jest za dużo do roboty w nim, ponieważ mamy chyba z tego co pamiętam taki odcień miauśniaka. No i po prostu jest nałożony na niego właśnie hełm.
No i generalnie właśnie myślę, że takie coś również by się mogło pojawić, ale na przykład, nie wiem, zamiast hełmu czapka czy coś takiego, ponieważ no Epic inspiruje się tymi konceptami, no, no i one są tworzone tylko po to właśnie, żeby Epic mogło łatwiej stworzyć właśnie tam jakieś skiny i tak dalej. No i generalnie coś, co myślę, że jeśli Epic zdecyduje się dodać coś z konceptów, a myślę, że się tak na osiemdziesiąt procent zdecyduje, jeśli będą wyzwania do grywki, no to myślę, że to po prostu będzie w pierwszej kolejności do rozmyślenia, ponieważ diamentowy Midas. Dokładnie tak, diamentowy Midas, naprawdę bardzo ładny skin i z chęcią bym sobie nim pograł. Jest on troszeczkę oparty właśnie o motywy sezonu, no i myślę, że mógłby się on pojawić w grze. Z chęcią bym sobie nim pograł i napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście diamentowego Midasa. Dobra, a więc to by było już na tyle, także zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, wpadnijcie na mojego Instagrama, Weziv, na mój drugi kanał, napiszcie w komentarzu szynka, ja wam przypnę serduszko. No i co, no pamiętajcie o tej subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ naprawdę to mnie motywuje do dalszej pracy. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, napiszcie komentarz dla powiększenia zasięgów tego filmu. No i oczywiście wpadnijcie na mojego Instagrama Weziv, ponieważ tam odpisuję praktycznie każdą dosłownie wiadomość, także nie wiem, napiszesz mi siema, a ja ci odpiszę, także no każda wiadomość dosłownie. Także co, to by było już na tyle, pamiętajcie o subskrypcji, dzwoneczce, łapce w górze, wpadnijcie na mój Instagrama Weziv, na Discorda, no i oczywiście na mój drugi kanał. A to by było już na tyle, trzymajcie się, no i cześć.